Witam. Dzisiaj pytanie. Co w takim małym urządzonku może być? Zaraz zobaczymy, bo już lekko je podmęczyłem, więc zaraz zobaczymy. No i już się coś rysuje. Co tutaj w nim siedzi? Styk jeden, a tu będzie kolejny styk bądź dwa albo trzy, zaraz zobaczę. No i jest pierwszy styk i tutaj drugi na blaszce. Jeszcze zobaczę, czy tutaj coś jest w tym dokręcanym elemencie. Bezpiecznik może. Zaraz rozkręcimy. No podsumowując, w środku już więcej nic nie było, oprócz sprężynki małej, czyli są na dwóch stykach dwa groszki, prawdopodobnie srebrne. Jeden jest na mosiężnym elemencie, natomiast drugi no magnetycznym, czyli będzie to do wyrzucenia, natomiast mosiądz sobie zostawimy. A urządzonko było Snap Action Model MB1.